Do gabinetu, gdy idę rano, poprzez korytarz szeroki, przystaję z dumą przed każdą ścianą.
Przez okna widzę obłoki.
Jakie tu zmiany zaszły ostatnio?
Wydatki były niemałe,
lecz wreszcie można na piękny koncert
zaprosić miasto dziś całe.
W miękkich fotelach w widowiskowej możesz się zapaść z rozkoszą.
Gdy siądziesz w barze na pierwszym piętrze, natychmiast kawę przynoszą.
Klimatyzacji szmer delikatny wprowadza jakość tu nową.
Gdy wzniesiesz oczy, zaraz zobaczysz piękny żyrandol nad głową.
Tu ceramika, rzeźba, grafika, można spróbować wszystkiego.
Na korytarzu nowa wystawa
malarstwa abstrakcyjnego.
W kotłowni czysto, nic się nie dzieje.
Energia płynie wprost z nieba.
W budynku ciepło, pada czy wieje.
Węgla dokładać nie trzeba.
Lecz nagle We drzwi gabinetu donośne słychać stukanie.
co to? Hej, dyrektorze, już siódma rano.
Czy podać panu śniadanie?
Hej, dyrektorze, niech pan się zebudzi.
Zakończy senne marzenia.
Pan się rozejrzy.
Pan się przekona,
że tutaj nic się nie zmienia.
No.